Witam serdecznie, Akwarystyka Domowa się kłania. Tak jest, Akwarystyka Domowa. Nie pomyliłem się, nie są to dwa grześki akwariowe, lecz mój reanimowany kanał. I cóż na nim? No na nim chciałbym zapoczątkować starą, ale dobrą akwarystykę domową, gdzie była mowa o różnych gatunkach ryb, o różnych problemach związanych z akwarystyką, które u mnie były. Także na dzień dzisiejszy bierzemy na tapetę, czy można trzymać z żyworódki, na przykład z takimi rybami jak skalar. Chcę tu powiedzieć o swoich doświadczeniach, a nie o doświadczeniach innych akwarystów, ani o książkowych tam przypadkach, tylko po prostu o swoich typowych doświadczeniach. Także na początku, jak widać, u mnie pojawiły się skalary. Jak wiecie, tu były same żyworódki i nadal są, bo nie mam zamiaru się ich tutaj pozbywać całkowicie, ale myślę, że skalar tutaj bardzo fajnie no, będzie tą naturę wspierał, no i eliminował te najsłabsze, najwolniejsze, no narybek można powiedzieć. Choć powiem szczerze, nie bardzo go w tej chwili to interesuje. Ale czy nie wolno trzymać, czy nie można trzymać? Oczywiście mieczyk, inny biotop, Molinezja, inny biotop, no skalar zupełnie inny biotop. Czy można? No po moich tutaj doświadczeniach stwierdzam, że jak najbardziej można. Dlaczego tak twierdzę? Bo widzę, jak u mnie się to rozwija. U mnie skalary bardzo pięknie tutaj zaczynają chodzić, nie mają problemu z ilością na przykład tutaj tych moich mieczyków Molinezji, a i z tego co zauważyłem, to i mieczyk bardzo ładnie mi się tutaj koci, no, współgrają ze sobą. Podejrzewam, że mogło być już tutaj niejedno tarło, jakby to można powiedzieć, nie tarło, tylko no absolutnie, no też można powiedzieć, że to tarło. Mieczyki zjedzone. No i dlatego właśnie tu są skalary, bo nie chcę mieć po prostu takich, można powiedzieć, no powyginanych różnych ryb, które po prostu skalar bardzo fajnie będzie je selekcjonował. No powiedzmy, może to i drastyczne, no ale to sama natura. Ale czy można? Bo pytanie jest, czy można. Ja stwierdzam, że jak najbardziej. Jak najbardziej można te ryby trzymać razem. One bardzo fajnie współżyją ze sobą. Mieczyk potrzebuje podobnych, może nie parametrów, ale podobnej temperatury. Bardzo fajnie się czuje w 25-27 stopni. Tak samo jest z Molinezją, tak samo jest tutaj z gubikiem, może już troszkę mniej, Ale z tymi dwoma gatunkami typu Molinezja i mieczyk i skalar, no jak najbardziej twierdzę, że można śmiało je trzymać razem. Oczywiście dla skalarów tutaj trochę więcej jest garbników przez korzenie, przez właśnie różne takie, można powiedzieć, dodatki. Ale nie twierdzę, żeby gupikom, czy tam mieczykom, czy Molinezji to w jakiś sposób przeszkadzało. Czy można zasalać? Ja zawsze troszkę odrobiny soli sypię. Głównie właśnie w ten zbiornik. Nie jest to jakieś tam wielkie ilości, jest to zbiornik około 1000 litrów. No i no nie walę tutaj nie wiadomo ile, ale zawsze gdzieś tam jakieś 2-3 łyżki stołowe przy podmianie na 1000 litrów. To mi się wydaje, że to nie jest dużo, a w jakiś sposób to odkaża. Może niewielki, ale odkaża. Tak samo tutaj dodaję czosnku, jak wiecie, do akwarium. Jest to naturalny antybiotyk, który wybija te wszystkie zarazy. Póki co akwarium z tymi skalarkami, one już chodzi tutaj jakieś 2 tygodnie, mniej więcej. Może niecałe 2 tygodnie, ale gdzieś koło tego się będzie kręciło. No i muszę Wam powiedzieć, że no jak najlepiej to wygląda. Przepraszam bardzo, nie 2 tygodnie, koło tygodnia, przepraszam bardzo, koło tygodnia, koło tygodnia. I póki co zauważyłem, że jeden gatunek drugiemu gatunkowi tutaj absolutnie nie wadzi. Skalary mają swoje tutaj rejony, a żyworódki oczywiście wszędzie pływają. Wszędzie pływają, dlatego twierdzę, że to nie przeszkadza absolutnie. Nie trzeba po prostu pozbywać się jednego gatunku ryb, aby mieć drugi. Ja myślę, że te nasze ryby już na naszych wodach zostały już tak przyzwyczajone do tych warunków, że to jakoś specjalnie te gatunki sprzedawane w sklepach, bo nie mówię tutaj o takich gatunkach z odłowu, czy nawet pokolenie F1 czy F2, bo to wiadomo, że zawsze inna woda, inne parametry wody, ale takie zwykłe ze sklepu można śmiało trzymać, nie ma z nimi żadnych problemów, nie ma tu jakichś ataków, skalary po prostu mają swoje tereny, jakoś tam nie rzucają się specjalnie na tutaj moje nowe nabytki typu neony, typu właśnie młode mieczyki, które już około mają gdzieś tak może 2 centymetrów, po centymetrze niektóre mają, jakoś tam do nich się nie zbliżają. Aczkolwiek podejrzewam, że tu już mógł być jeden miot no, wczochany, bo samice mieczyka dość grube bywały, a teraz jakoś już nie są. Ale cóż, no to jest sama natura, to jest sama natura, jeżeli któryś się uchowa tutaj, bo powiem Wam szczerze, że po prostu u mnie te Mieczyki i Molinezje tutaj będą miały dożywocie, a pomału będę chciał odejść od nich i sprowadzić inną grupę w ogóle skalarów, inne w ogóle ryby, ale póki co no głupio by było się pozbywać tych żyworódek. Jak już są, niech już są, niech już zostaną. Przykład jest taki, że po prostu mogą żyć te ryby w pełnej, jak gdyby to można powiedzieć, symbiozie. Nie atakują się wzajemnie, nie przeganiają się, czyli wszystko jest w normie. Ryby pływają po całym akwarium, nie chowają się gdzieś tam specjalnie, nie są przepłoszone, nie są gdzieś tam poranione przez inne ryby, no typu skalar, bo tu się najbardziej obawiałem tego. Także śmiało Wam mogę powiedzieć, że można trzymać właśnie te skalary. No nie jest to żadna rasa, można powiedzieć, to są takie typowe skalary, jakie są dostępne w każdym sklepie zoologicznym za 5-6 zł i one jakoś tutaj fajnie zgrywają mi się z mieczykami. Zresztą ja już w swoim akwarium 750 litrów, jak ktoś starszy z tutaj znajomych pamięta, to zawsze trzymałem właśnie skalary z mieczykami i nigdy nie miałem z nimi żadnych problemów. Absolutnie. Mieczyki rosły naprawdę do dużych wielkości. No, były takie niektóre około 10 cm, które miały jakoś nie przeszkadzały ani w żaden sposób skalarom, ani skalary im nie przeszkadzały, a i rozmnożenie też było dość duże. Także myślę, że spokojnie można powiedzieć, że możemy trzymać sobie skalary. Nie wiem, nie znam się, jeśli chodzi o skalary, które są z odłowów. Nigdy takich skalarów nie miałem i nie mogę powiedzieć, jak się zachowają. No, na pewno trzeba wodę przygotować i to potężną, bardzo dobrą wodę, czyli już RO, tu by wjeżdżało dużo garbników całkowicie. No to już jest zupełnie inna szkoła jazdy. Z biegiem czasu może na pewno coś takiego sobie przygotuję, ale podejrzewam, że wtedy już żyworódkom zbyt dużo garbników już by raczej im nie odpowiadało tutaj. No i nie chcę ich po prostu męczyć. A póki co ja myślę, że moje korzenie dostarczają zbyt, nawet bardzo dużo tych garbników do wody. Także myślę, że przez to skalary się czują dobrze. U mnie na ogół skalar, jeżeli już coś się tam działo, to kwestia była 2-3 dni. Już widziałem, zaobserwowałem, że skalar pływa, gdzieś się chowa, tam nie wychodzi w ogóle, nie żeruje, a te moje akurat tutaj bardzo fajnie żerują. Nie przeciągając już, chciałbym szczególnie wszystkich tutaj pozdrowić, moich starych znajomych, Przemka z Akwarium Szczecin, oczywiście Grzesia z kanału Dwa Grześki, <clears throat> który kanał prowadzimy obydwoje. Także pamiętajcie, że Dwa Grześki akwariowe to nie jeden Grzesiek, tylko Masterfish Gregor, no i ja, Akwarystyka Domowa. A Dwa Grześki to jest nasz wspólny kanał, do którego zachęcam zaglądania, tak samo jak do zaglądania na Akwarium Szczecin, na Masterfish Gregor. No i pozdrawiam tutaj też Dragona, z którym się ostatnio nie zdążyłem pożegnać, także Piotruś, sorry, ale no niestety no Tak wyszło, nic innego nie mogłem wymyślić, po prostu troszkę się ty spóźniłeś, a ja no szybko musiałem wyjeżdżać. Także sorry, Piotruś. No i oczywiście Wiesia Smurzyńskiego, który no w sumie mnie tak można powiedzieć natknął do skalarów jakiś już czas temu. Twierdzę, że no jest to chyba jeden z lepszych naszych tutaj hodowców, ale będę miał na pewno od niego skalary, to na 100%, bo no zawsze mi się tutaj sprawdzały. Nie mogę powiedzieć, że wszystkie sztuki mi przeżywały, no bo to jednak już były inne zupełnie odmiany, ale część naprawdę było bardzo fajne, bardzo fajnych, odpornych, pływałem i aż do czasu, kiedy nie musiałem likwidować swojej 750 i całej akwarystyki. Ale to już zamierzchłe czasy, także popatrzcie sobie, jak u mnie to się wszystko odbywa, bo naprawdę nie ma problemów tutaj ze skalarami. Ja może teraz trochę poczęśnie, bo zdejmę, aby Wam zmienić troszkę kadr i przejść troszkę bliżej i pokazać Wam, jakie to skalarki są. To są zwykłe skalary. Szału nie ma, jak to się mówi, tyłka nie urywa, ale jak widać, bardzo pięknie się zachowują, bardzo pięknie żerują. No tutaj statko neonków sobie kupiłem, nie wiem, czy to będzie widać, bo nagrywam w trochę ciemnościach. Bardzo fajnie one się tutaj prezentują. Jest 10 sztuk neonów. No jak widać wśród nich, tu jest reszta stada skalarów, jest ich 7. Docelowo nie wiem, ile będzie, ale no z tych już akurat zostawię, bo chcę po prostu pójść w bardziej wartościowe skalarki, jak można tak powiedzieć. Przecież dla mnie wartościowe jest każda rybka, bez względu na to, czy ona jest, wiecie, czy ma rodowód, czy nie ma rodowód. A te są, jak to Wiesiu mówi, takie kundelki ze sklepu. Ale wybrałem, myślę, że takie najładniejsze okazy, najbardziej ruchliwe. Zwłaszcza ten mi się podoba, taki typowy perłowy. A nie się bodajże mówi silvery, taka nazwa przemysłowa. Ale jak widać, akwarium już coraz to bardziej dojrzewa. Także to wszystko na dzisiaj. Serdecznie pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć.